W 2012 roku odbyła się siódma edycja akcji Sieciaki na wakacjach organizowanej przez Fundację Dzieci Niczyje i Fundację Orange.
W tym roku sieciakowe miasteczka pełne atrakcji pojawiły się w Warszawie, Mławie, Mrągowie i Okunince.
W trakcie pikników dzieci uzupełniały kolorowanki, grały w gry planszowe i komputerowe, sprawdzały swoją wiedzę w quizach, oglądały kreskówki i zdobywały nagrody w konkursach.
Gościem specjalnym każdego pikniku był robot Netrobi, który udzielał dzieciom rad, jak bezpiecznie surfować w sieci.
Jedną z wielu atrakcji podczas pikników były koncerty hip-hopowe zespołu W Dobrym Świecie, który prezentował piosenki o bezpiecznym internecie.
W tym roku do wakacyjnej akcji zaprosiliśmy lokalnych organizatorów, dzięki czemu udało się zorganizować prawie 400 pikników edukacyjnych w całej Polsce.
Ponad 26 tysięcy dzieci nauczyło się, jak unikać zagrożeń wynikających z korzystania z komputera i internetu.
Do zobaczenia za rok!
Do zobaczenia za rok!